Dziękuję bardzo. Pan senator Zdrojewski, bardzo proszę.
Od razu dopowiem, że trop francuski, tak zwany trop francuski, okazał się fałszywy. Natomiast chcę panu przewodniczącemu podziękować, bo bardzo dobrze przedstawił dyskusję na połączonych komisjach. Rzeczywiście opinie ekspertów były druzgocące, natomiast nie wybrzmiało w finale, dlaczego postanowiliśmy nie poprawiać tej ustawy, tylko ją odrzucić. Z jednej strony mieliśmy opinię ekspertów, z drugiej strony oczywiście toczyła się dyskusja, natomiast kluczowe jest, kluczowe są te dwa, trzy zdania, dlaczego zdecydowaliśmy się odrzucić ten projekt, a nie jednak poprzeć poprawki czy wprowadzać własne.
Panie senatorze, zapewne, zapewne gdyby pan senator mi przypomniał te dwa, trzy zdania, to ja będę mógł potwierdzić bądź nie. Dlaczego? Natomiast no, w mojej opinii, powtarzam, przede wszystkim w opinii wszystkich, wszystkich oceniających ten projekt padało, że jest to projekt kompletnie wyjęty z jakiegokolwiek konstytucyjnego kontekstu naszego systemu prawnego i że jest to projekt, który nie mieści się w żadnym, w żadnym pomyśle, w żadnym kontekście normalnego funkcjonowania państwa. Nie wiem, czy to jest satysfakcjonująca pana senatora odpowiedź.
No, dobrze, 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 właśnie, bo myślałam, że pan zawiesił głos, panie senatorze.
Dopytać chcę.
Ja czekałam na...
Nie, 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 czekam, czekam
W
Proszę bardzo.
ewentualnie. Na...
naszym porządku konstytucyjnym oczywiście mamy trójpodział władzy. I krótko mówiąc, ten projekt
Oczywiście, tak, że ten projekt, tak, przepraszam bardzo, oczywiście, że w tym projekcie ta komisja po pierwsze ma uprawnienia, które są uprawnieniami quasi-policyjnymi, prokuratorskimi i orzeczniczymi. I połączenie tego wszystkiego jest absolutnie, y, łamie wszelkie możliwe standardy państwa demokratycznego. Rozumiem, że tak, oczywiście, oczywiście o tym była mowa, przepraszam bardzo, rzeczywiście zapomniałem o tym.
Dziękuję. Pan